Jest jedna rzecz, która powinna, jedno przywiązanie, jakie ci ludzie powinni mieć. Bo broń Boże, jeżeli są przywiązani do narodu swojego, no to powstaje tak zwany konflikt interesów. No tu Unia Europejska ci coś każe, a ty mówisz, że to niedobre dla Polski albo dla Węgier. Orban odrzucił e, zalecenia e, Międzynarodowego Banku Światowego. On powiedział, to jest niekorzystne dla Węgier, to jest niekorzystne, to jest niekorzystne. Dziękujemy. Ciekawe, że Stany Zjednoczone też posłały do diabła tę, tę organizację. Natomiast Orban się zdziwił, bo oni mu tam po, przysłali jakieś zalecenie z e, zmiany jakiegoś, jakiejś właśnie uchwały, a ona już od dwóch lat nie obowiązuje. I Orban powiedział, pierwszy raz widzę, żeby ktoś z takim zapałem bił zdechłego psa. Jest jedna rzecz, do której ludzie powinni być przywiązani. Czy światem rządzi spisek, grupa nieprawdopodobnie wypielęgnowanych starców, o których już mówiłem, którzy spotykają się powiedzmy raz na pół roku w jakimś ustroju, w ustroniu, ukrytym w pilnie strzeżonym rezerwacie przyrody, bo tak to się odbywa. I zastanawiają się, jakby tu przystosować świat do swoich wymagań. Czy też może pomysł na destrukcję istniejących struktur, programów szerzy się, czyli narodów, religii, rodzin, szerzy się tak jak wirus komputerowy. Nie, nie widać go, nie słychać, nie wiadomo skąd się wziął, ale pleni się i psuje, psuje, psuje. Wkrada się do umysłów ministrów, bankierów, wydawców gazet i właścicieli stacji telewizyjnych. A ci pozbawieni zdolności do samodzielnego myślenia rozprzestrzeniają go dalej. Zastanówmy się nad człowiekiem, który owładnięty wirusem wypisał się z kościoła, z narodu i z rodziny. Czy pozostała mu jakaś struktura, której jest częścią? Tak. Bank. Dawniej ludzie zamożni trzymali w banku pieniądze, z którymi chwilowo nie wiedzieli, co zrobić. A co ma w banku nasz hipotetyczny obywatel? Ma w banku kredyt, tak jest. To jest jego własność wspaniała. Jego stosunek do banku jest taki jak chłopa pańszczyźnianego do dziedzica. Tyle, że w tym przypadku bezosobowego. Bank ma pod sobą określoną liczbę dłużników i sam z kolei należy do struktury wyższego rzędu. W ten sposób wirus przywrócił nam feudalizm, bo postęp postępem, a istnieje określona niewielka liczba sposobów organizacji ludzi i wszystkie opisał już Arystoteles.
Ta nienazwana jeszcze odmiana feudalizmu jest bożkiem zazdrosnym. Nie znosi przynależności swoich poddanych do żadnych innych struktur. Znamy to z komunizmu i hitleryzmu. Katolik nie może zostać wyższym urzędnikiem Unii Europejskiej ze względu na podwójną lojalność. No teraz jeden podobno został. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jego przywiązanie do zasad religijnych mogłoby wejść w konflikt z bezbożnymi nakazami Unii. Śpiewak, który przyznaje się do polskości, nie wystąpi w radiu ani w telewizji i napotka na trudności ze zorganizowaniem występu. <coughs> Dziennikarz <coughs> to samo. Może liczyć na, co najwyżej na druk w gazetach, które nie płacą, bo ledwo zipią. <coughs> Znam to z własnego życia. A więc chodzi o to, żeby było tylko jedno podporządkowanie. Bank, bank, bank jest. I na, nawet używa się teraz słów patriotyzm, nie, lojalność chyba w stosunku do marki jakiejś, do której się